Redyk to góralskie święto i tradycja. Rozpoczyna się po świętym Wojciechu, czyli po dwudziestego trzeciego kwietnia, a powrót stada następuje po świętym Michale dwudziestego dziewiątego września. Owce wpuszczane są na tatrzańskie polany wtedy, gdy pokrywająca polany roślinność osiągnie odpowiednią wysokość. Modlą się wszyscy o dobrą pogodę i dobry sezon na bacówkach, o bezpieczeństwo dla kierli owiec i aby wszystko odbyło się szczęśliwie. I jak co roku właśnie u stóp ludźmierskiej Pani prosimy o to wszystko. To tradycja związana z pasterstwem nierozłącznie od niepamiętnych czasów i tak również jest w tym roku. Na dzień przed wyznaczonym terminem redyku właściciele owiec przyganiają bacy swoje owce. Następuje tak zwane zmieszanie, czyli łączenie zwierząt w jedno stado. Na drugi dzień, wcześnie rano, w odświętnych strojach, z muzyką, stado z bacą i juhasami rusza na halę. Na wozie jedzie cały sprzęt potrzebny w szałasie. Po zakończeniu wypasu baca oddaje właścicielom owce. Ta czynność zwie się osadem. Wszystkie pasą się wspólnie w okresie letnim, a na zimę wracają do swoich obejść. Po czym baca rozlicza się z właścicielami w postaci mleka i serów lub płaci im zarobionymi pieniędzmi.
Z nami? Ale w planie dzisiaj w kościele.
Właśnie. Ser powiem. A coż tobie, jak jest to na bacówce, to seru to prosta sprawa.
Bacowie otrzymują wodę święconą, którą potem zanoszą na bacówki, a także szczapy drewna, od której zapala się pierwsze watry na bacówkach. Symboliczny kierdel owiec zostanie też poświęcony przez kapłana. Górale podkreślają, że to wielowiekowa tradycja i spotykają się u Ludźmierskiej Matki Boskiej, prosząc o udany sezon, aby ustrzec się od wszelkiego nieszczęścia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To błogosławieństwo wody przypomina nam Chrystusa, wodę żywą oraz sakrament Chrztu Świętego, w którym odrodziliśmy się z wody i Ducha Świętego. Ilekroć więc zastanawiamy, zasta, zostaniemy tą wodą pokropieni albo przeżegnamy się nią przy wejściu do kościoła lub pozostając w domu, składajmy Bogu dzięki za Jego niewypowiedziany dar i prośmy Go o pomoc, abyśmy przestrzegali w życiu zobowiązań płynących z sakramentu, któryśmy z wiarą przyjęli. Przez wodę, którą Chrystus uświęcił w Jordanie w czasie uroczystości wielkanocnych.
Początek sezonu wypasu owiec oznacza, że niebawem pojawią się w sprzedaży pierwsze tegoroczne prawdziwe oscypki.
Redyk wiosenny to piękny czas, bo wszyscy czujemy, jak przyroda budzi się do życia, jak zielonią się już łąki, hale, choć biel śniegu pozostaje gdzieś.
Przez wiele wieków pasterstwo oraz wszelkie wyroby owczarskie stanowiły istotną gałąź gospodarki w Tatrach, gdzie surowy klimat oraz mało urodzajna gleba ograniczały możliwości egzystencji lokalnej społeczności. Jak pisali historycy, najpożyteczniejszym dla górali stworzeniem bywa owca. Przemawiały za tym niskie koszty ich utrzymania oraz profity, jakie gazda mógł z niej uzyskać, to jest pożywienie, odzież i pieniądze. Na Podhalu przyjęła się rasa zwana caklą, która ze względu na mieszankę ras siedmiogrodzką oraz fryzyjską posiada korzystne dla hodowli cechy.
Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż nie
Podhale jest unikalnym regionem etnograficznym, kulturowym związanym z górami. Sprawia to, że przyciąga ono przybyszów z różnych stron od czasów historycznych. Przybywały tu światłe umysły i artyści z terenów całej Polski i wciąż przybywają, chcąc obcować z przyrodą gór i folklorem góralskim. Piękno Podhala sprawiło, że wpisało się ono w historię Polski, zawitało na kartach poezji i zagościło na płótnach malarzy.
Lecz oczy ich nie były, były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Tego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Szedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im.
Witam. Będziesz musiał zaganiać je. Paciczki po dwa kulcyki, patrz jakie oddajane, słyszysz? Lesiek?
Się siatka wrzucała na bieżąco.
Stworzone przez Boga zwierzęta żyją w powietrzu, na ziemi i na morzu, uczestniczą w losach człowieka i towarzyszą mu w życiu. Sam Bóg, który swoimi dobrodziejstwami obdarza wszystkie żyjące istoty, nierzadko przyjmuje ich pomoc albo posługuje się porównaniami z ich życia, aby, aby nam przybliżyć zrozumienie dziejów zbawienia. Prośmy zatem dobrego Ojca w niebie o błogosławieństwo dla tych zwierząt. Boże, Ty w swojej mądrości wszystko stworzyłeś. Ty ukształtowałeś człowieka na swoje podobieństwo i obdarzyłeś go błogosławieństwem, aby panował nad zwierzętami. Przyzywając wstawiennictwa świętego Wojciecha, prosimy, wyciągnij swoją prawicę i pobłogosław te zwierzęta. Niech służą nam w codziennych potrzebach, abyśmy wspierani Twoją pomocą w obecnym życiu z tym większą ufnością dążyli do życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Drugi obrzęd związany z poświęceniem owiec to jest okadzenie całego kiedla, który tutaj się zebrał. Widać, że czekają, bo tak się trochę wstrzymały od tego chodzenia dookoła.
Kochani zebrani czcigodni kapłani, serdeczne Bóg zapłać za sprawowaną mszę świętą w intencji przede wszystkim baców i rodzin. Bardzo się cieszymy Bozia, a Matka Boska Ludźmierska szczególnie. Przypatrzcie się, jaką nam ładną pogodę znowu dała na dzisiejszy dzień, żebyśmy modlili się, ale się cieszyli z tego, co nam Pan Bóg daje. Serdeczne dzięki za obrzędy już liturgiczne. Teraz chciałbym w imieniu marszałka województwa oraz samorządu całego wojewódzkiego i pani dyrektor, która reprezentuje Departament Wydziału Rolnictwa, zwrócić się do was, kochani bacowie i rodziny wasze, za podziękowaniem za to, co robicie. Wy robicie dla sobie po części, ale dla społeczeństwa w większej części, a przy okazji reklamujecie Małopolskę.
Życzymy owocnej pracy i będziemy Was wspierać. Tu biuro mamy u księdza kustosza tymczasowo. Będziemy rozliczać, starać się wywiązać z tego powierzonego nam zadania. Szczęść Boże wszystkim. Dziękuję.
Idziemy po kasę.